Cześć, witam Was serdecznie na takim wieczornym obchodzie działkowym. Postaram się głośniej mówić, bo ten ostatni film miał bardzo, bardzo zły dźwięk. Dzisiaj będzie taki film bez cięć. Co wyjdzie, to wyjdzie, nie będzie dubli. Jak się pomylę, to idzie w eter. Więc zaczynamy. Może zaczniemy od pomidorów. Posłuchajcie, bo byłem w sobotę na bazarku w Piastowie i tam od takiej zaufanej sprzedawczyni po 2 złote za sztukę zaopatrzyłem się w sadzonki pomidorów. Różne, to są bawole serca, to są pomidory malinowe. One tutaj były wczoraj sadzone, więc już jak gdyby noc siedzą w ziemi. Fajnie się trzymają, ja jestem zadowolony, bo raczej one nie wyglądają na jakieś takie zwiędłe, ani na tak, żeby coś mi tam bardzo dokuczało. Zadowolony jestem z tych pomidorów, także różne gatunki, chyba ze 3 czy ze 4, jeszcze takie gatunki, a weź pan, a weź pan, będziesz pan zadowolony, to jeszcze chyba takie gatunki mam nawet. Także jeżeli chodzi o pomidory, to start sezonu się rozpoczął po raz pierwszy, bo jak przyjdzie mróz, no to kupię drugie i będzie po prostu drugi start sezonu. Co do ogródka tutaj kwiatowego, to był taki film o sadzeniu lilii. Tutaj sadziłem, o tutaj. Tutaj sadziłem 4 lilie i no nic jeszcze nie widać. Te takie, które były w ziemi, to już są takie wysokie. Tam były sadzone, tam mieczyki, nic nie widać. Tutaj były dwie róże posadzone z Auchan. Jedna wystartowała, druga jeszcze nie wystartowała. Mam nadzieję, że da radę i wystartuje. Posłuchajcie, śliwka ślicznie kwitnie. Żeby ona miała tyle owoców, co tych kwiatów, no to by była rewelacja po prostu. W zeszłym roku też tak kwitła i były tylko z 5 śliwek było. <laughs> Także nie wiem, co z tego będzie. Mam nadzieję, że coś będzie. Maliny, te takie jesienne, późne, które się tnie całkowicie, no to one zaczęły startować. Tutaj pomału startują. Te maliny wczesne, chodź tutaj, malina wczesna, to jest ten krzaczek, no to też tam pomału sobie startuje. O, tak to wygląda. Tu jest jeżyna.
Też się już zazieleniła. Ładnie przetrwała zimę. W zeszłym roku miała bardzo dużo owoców i takie fajne, słodkie były, także jestem z niej zadowolony. O, bukszpan, bukszpan, którego zjadła ta larwa ćmy niedobra praktycznie. Zaraz Wam pokażę, co tu się wydarzyło. O, właśnie tu widać, jakie szkody poczyniła. Opryskana takim preparatem, który Wam pokazywałem gdzieś tam na filmie. Larwa znikła, bukszpan odżył. No i może coś z niego będzie, bo tutaj tak wygląda bardzo dobrze. Gorzej z tej strony, ale z tej strony się na niego nie patrzy. Tu lilie, tu były posadzone 3 lilie, chyba 2 lata temu albo 3 lata temu. Teraz tych lilii jest dużo więcej. One się jakoś rozmnożyły. Na jesieni je chyba wykopię i przesadzę, żeby je rozmnożyć, może się uda. To tam potem zrelacjonujemy. Tutaj cebulka. Cebulka już jest taka duża. Tu rzodkiewka, było sianie na filmie, po prostu tak sypnięte i rozgarnięte ręką. Tutaj, o, tu jeszcze startuje koperek. Patrzcie, co się dzieje z tym koperkiem. O, taki malutki, nie wiem, czy widać. No może widać. Też sypnięte, rozgarnięte i tylko tak. I jeszcze tu startuje sałata. Chodź no tutaj. Startuje sałata. O, tu ją widać. Też tylko sypnięte i tylko rozgarnięte po wierzchu w tą taką tak naprawdę jeszcze trawę z zeszłego roku i jakieś takie, to była trawa, kartony pod spodem i próchnica i tak naprawdę na to nasypane i to sobie startuje i fajnie. Co dalej? Czosnek no ma jakąś chorobę, popryskam go miedzianem, może mu pomoże. O, tutaj gdzie te bruzdy takie, bruzdy robiłem tym kijkiem po prostu. O tak, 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 tak. I tak o, trochę porozgarniałem, żeby się jednak dostać do tej ziemi. Tutaj posadzona fasola szparagowa wczoraj. Wobec tego to na pewno nic nie będzie jeszcze, nie będzie nic widać.
I co? I tak ma rosnąć. I potem, co my tu jeszcze mamy? Seler. Tak, seler. Seler kupiony również wczoraj, posadzony po 40, pokażę Wam, żebyście mieli punkt odniesienia, po 40 groszy za takiego selera właśnie płaciłem na targu w Piastowie. Dwa rządki tych selerów. Nieźle wyglądają. Jestem dobrej myśli co do selera. I por. Por taki za 30 groszy. Tu Wam tak zrobię, żebyście też mieli punkt odniesienia. Tych porów trzy rządki. Takie dziurki dziubałem i tam tego pora wsadzałem, skracając korzenie, żeby się nie zawijały. Nie wiem, dobrze, źle, po prostu tak zrobiłem i już. No i o, no włączę sobie podgląd, żebym wiedział, co kameruję. Tutaj ta konstrukcja, która tutaj się pojawiła, po to, żeby się pięły po niej ogórki. Ogórki już posiane. Tutaj, gdzie te dołki, tu, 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 tu. To są gniazda ogórków. Dzisiaj to siałem, przed chwilą tak naprawdę. Jak to się odbyło, no rozgarnęłem tą trawę, motyczką, motyczką tą ziemię, potem garść takiego tego obornika, wymieszane, wymieszane, 2-3 ziarenka nasiona tego ogórka, przyklapałem, podlałem, <coughs> zobaczymy, co z tego będzie. Także ogródek warzywny jakby się zapełnił. Miałem spore obawy co do tego, że w tym roku tak go, że jest taki zaniedbany, że <laughs> jest nieprzekopany. Nigdy wcześniej tak nie robiłem. No i tak łatwo mi nie było po prostu wsadzić te nasiona w tą glebę i już. No zobaczymy, jak będzie, no zobaczymy. Także liczę się z tym, <laughs> że dużego sukcesu może nie być. Tu zawędrowała ławeczka. Dla tych, którzy oglądali tam budowa ławki z odpadów, to ją tutaj przyniosłem. O, wygląda tak na miejscu już chyba docelowym, bo miała stać przed domkiem, albo różne były koncepcje zresztą, ale wylądowała tutaj. No jestem z niej zadowolony. Tutaj zmieniliśmy, tam było widać na filmie, zmieniliśmy to na taką grubą belkę.
Jest bardzo stabilna, stoi wyolejowana, także wody nie przyjmuje. No i co? I dobrze się tutaj ma. Tutaj ten stolik też miał mały remont blatu, też jest zaimpregnowany tym olejem. No i co? Nie można tutaj sobie siedzieć i grillować. I co? I tyle. Idziemy dalej. O, jeszcze <laughs> grill stoi. Idziemy dalej. I ten ogródek kwiatowy, permakulturowy, tak go nazywam, gdzie też był film, gdzie sadzę kwiaty z Auchan i z Biedronki. Tu się jeszcze nic nie dzieje, to jest tylko ten rozchodniak, którego przesadziłem, ale tutaj on pochodził z naszej działki stąd i jak gdyby tu nic się nie dzieje, no czekamy na jakieś efekty. Jak coś się zadzieje, to będziemy relacjonować. Na razie to tylko kret jest zainteresowany. Dobrze, że tutaj nie wchodzi, tylko sobie został gdzieś tam, operuje na trawniku. No i porzeczki jak co roku, one ładnie tu wyglądają. Chyba służy im te takie ściółkowanie tymi zrębkami. I ja jestem dumny ze swoich porzeczek. Jagoda kamczacka. Był tam film, gdzie sadzę tą jagodę kamczacką, że to były rośliny z Biedronki. Ona tutaj tak wygląda. O tak, żyje, ma się dobrze. No i co? I trzymamy kciuki, żeby rosła. Borówka jakoś tam daje radę. O, tu mamy śliwkę. Śliwka obsypana tymi kwiatami. Tak wygląda. I fajnie. I mamy jeszcze borówkę. <laughs> Borówkę amerykańską z Biedronki. Też żyje. I też ma się dobrze. I tyle chyba z dzisiejszej prezentacji działki. Ślicznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że ten dźwięk będzie trochę lepszy. A jak nie będzie, to wybaczcie. Do następnego razu. Hej!